Szesnastoletni Przemek, by stać się szkolną gwiazdą, potrzebuje jak najwięcej lajków. Wie też, że na pokonanie Patryka ma niewiele czasu, dlatego od rana namawia uczniów, by polubili jego profil na portalu społecznościowym.
Ej, ej, piękna, patrz jaka zajebista fota.
Mhm, ja już dałam lajka, spadaj.
Ej, to weź tam powiedz koleżankom czy coś.
No, na pewno.
Ty znów wszystkich dręczysz.
Nikogo nie dręczę, muszę wygrać z gówniarzem.
Mamy już tego dość, daj spokój.
Weź mnie nie denerwuj. Patrz, gnojek ma piętnaście lajków więcej ode mnie.
Stary, masz czas do piętnastej, daj spokój, ogarnij się.
Zapraszam na lekcję.
Ej, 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 dziewczyny, dziewczyny, chodźcie na chwilę jeszcze, chodźcie.
Ale spóźnimy się na matmę.
Ej, nie pożałujecie, chodźcie.
Dobra, na chwilę, o co chodzi? Co znowu?
Słuchajcie, słuchajcie, jest taka sprawa. Yy, dostaniecie po trzy dychy na łeba, jak mi załatwicie trzydzieści lajków.
Bo oszalałeś. Serio, nie mam ochoty już o tym rozmawiać.
I przez to spóźni się na lekcję z kamerową? Chyba cię pogięło.
Ej, No, ej, no, no, trzydzieści lajków tylko, no co to dla was, dziewczyny? Nie bądźcie takie.
Co to dla nas? Chyba jesteś nienormalny, naprawdę.
Miałeś grać fair, a jesteś beznadziejny. Nie sądzę, żeby ten cały Głowiński płacił komuś za lajki, ale żal.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
Dzień dobry.
A to już trzecie spóźnienie. Zdajecie sobie sprawę, że będziecie musiały zrobić dodatkowe zadanie?
Przepraszam.
A ty nie wiesz, o której lekcja się zaczyna?
Yy, coś mnie brzuch rozbolał, przepraszam bardzo.
No to chyba jakaś epidemia was dopadła. Na dzisiejszej lekcji dalej będziemy się zajmować miejscem zerowym funkcji.
Licealista jest zdesperowany i zrobi wszystko, by wymusić na uczniach polubienie swojego filmu, dzięki któremu chce wygrać.
Ej, ty jeszcze nie zalajkowałeś mojego zdjęcia.
Weź się, człowieku, odczep.
Krystian.
Przepraszam.
Chcesz pomóc koledze?
Nie, nie.
X.
Wrzucę twoje zdjęcie na fejsa, to z wycieczki z gołą dupą, jak mi lajka nie dasz.
Odwaliło ci, debilu.
Przemo, odpuść.
Wszystkich was wrzucę na fejsa, jak mi lajków nie dacie, z głupimi gębami.
Dosyć tego! Jeżeli nie uspokoicie się w ciągu piętnastu sekund, robimy kartkówkę.
Tutaj nie liczy się sposób, liczy się wygrana. Fair czy nie fair, to ja muszę wygrać i w dupie mam zasady.
Koledzy Przemka są na niego wściekli i nie mają zamiaru ulegać jego szantażom.
No to daj mi lajka, co nie?
Dam ci w ryj, a nie lajka, idioto.
Wiesz, co przez ciebie Kremerowa zrobiła?
Co?
Dała nam dodatkowe zadania. Cztery strony, rozumiesz? Wiecie, co on wymyślił?
No mów.
Że zapłaci nam za kolejne lajki.
Nie.
No weźcie proszę takiego idiotę, żeby dał mi lajka, a ten nie, no to co miałem zrobić?
Stary.
Szantażować, stary, powaliło cię.
Ja się z wami cackać już nie będę, ludzie. Do końca następnej lekcji mają być na moim fanpage'u trzydzieści lajków, a jak nie, to wszystkie wasze głupie gęby wylądują na fejsie, rozumiecie?
Jasne.
A co masz niby na mnie?
Mm, jak się obrzygałeś w autobusie?
Miałeś to usunąć.
A, wiedziałem, że mi się przyda.
Myślałem, że jesteśmy kumplami, wiesz?
Frajer. Także uważajcie wszyscy, bo wasze gęby wylądują na fejsie. Wyciągamy komóreczki, lajkujemy i udostępniamy już szybciutko.
Ja się z debilem kłócił nie będę. Dobra, Gawlik, masz mojego lajka.
No i da się, wyciągajcie i wy.
Boże.
Wiecie co, ja też mam co nieco na niego.
Też znajdę jakieś fotki.
Ej, wiecie co, jak poszukamy, to chyba każdy coś ma, nie?
To co robimy?
Bekę z Przema.
To zajebiście.
Chodźmy do szatni.
No to co, lecimy.
A frajer.
Płacenie za lajki, szantażowanie nas, gościowi odwaliło. Tak się nie postępuje z kumplami. Chce być popularny, no to będzie.
Uczniowie postanowili zemścić się na Przemku. Chcą wykorzystać ośmieszające zdjęcia i przygotować jego fałszywy profil.
Stary, zarąbiste, weź mi prześlij.
O Boże. Dobre, dobre.
Dobre, dobre.
O kurde, patrzcie, co znalazłam. I to było na imprezie u Krzyśka. Wygląda, jakby był naćpany. Nie?
No to wrzucajcie.
Już dodawaj, już rzucę.
Ej, a patrzcie, jakie ja memy ogarnąłem, fajne?
Stary najlepszy.
Ej, dobre są, dawaj je. Dawaj.
Za chwilę wrzucę.
Filip, pospiesz się, zaraz dzwonek.
Już kończę, już kończę, tylko wrzucę. Już. Zarąbiste, nie?
Dobre. Świetne.
Zarąbiste.
Na długiej przerwie piętnastoletni Tomek czeka na Ewelinę. Martwi się, czy pokaz fajerwerków, który dla niej przygotował, zrobi odpowiednie wrażenie. Ma nadzieję, że dzięki niemu Ewelina zgodzi się zostać jego dziewczyną i koledzy nie będą dłużej się z niego wyśmiewali.
Czekaj, stań tutaj, zamknij oczy.
Ale co ty robisz?
A, no zawiążę ci oczy szalikiem.
Ale to zapaszka.
Jedno i to samo, nie ma żadnej różnicy.
Ale mnie nie porwiesz, nie uwięzisz w jakiejś piwnicy, co nie?
E, tam wydziwiasz.
A co to za niespodzianka?
No po prostu taka zwykła niespodzianka. No niespodzianka to niespodzianka, no co ci będę mówić, no. Chodź, idziemy.
Ale ja się boję.
Nie bój się.
Gdzie ty mnie prowadzisz?
Fajnie. No chodź, chodź. Tędy.
Ewelina zdążyła powiedzieć swoim przyjaciółkom, że Tomek ma dla niej niespodziankę. Dziewczyny są ciekawe, co przygotował.
Chodź szybko. Szczygieł coś robi dla Rajkowskiej na boisku.
Anka, Szczygieł jest z Rajkowską przed szkołą.
Ale co robią?
A co, dziecko?
No jak przygotował coś dla niej?
Ale po co przygotował?
Bo chce ją poderwać?
Po co poderwać, jak są parą?
Weź się ogarnij, przecież on robi was w cały czas.
Stary, mówiłem, że robią nas w...
No to już? Kurde, co, co,
co on się dzieje? Ja tu biegnę pierwszy. Co on do niej strzela, czy co?
Nie no, ja tu idę.
Czekaj, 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 nie, to na pewno strzeli, czekaj!
Nie. Tomek, jesteś cały brudny. Jezu, umrę ze śmiechu. Nie no, ja idę, nie wierzę.
Dobra, pa. A my też patrzymy na tą kalekę.
O, o, cześć.
Ale chłopcy.
O.
Wywalicie jeszcze.
Nie, nie.
To teraz pięknie też dorąbał.
Co się tu dzieje? Co wy wyprawiacie?
Co to były za wystrzały?
Tego nie potrafię, na to potrafię.
Kto się bawił petardami, co? Czekam na wyjaśnienia. Tomek!
Wszystko już jest okej.
Jesteś cały brudny, nic ci nie jest?
Parę petard nam się odpaliło niechcący.
Niechcący? Koło szkoły?
Dobra. E, wracamy wszyscy do szkoły. E, Tomek, chodź. Na pewno nic ci nie jest?
Nie, nie.
Muszę porozmawiać z swoimi rodzicami.
Tomek, dzięki, <laughs> super niespodzianka.
Komuś zrobi?
Ale wiesz co? Nie mogę z sobą chodzić. Dzisiaj rano zgodziłam się z takim chłopakiem z trzeciej liceum. Ale było super, naprawdę.
Nic mi nie strzela. A ty słyszysz? Jeszcze raz zrobisz nasz takiego watę, będziesz miał przerąbane, łachu.
Daj se siana.
<laughs> Pięknie wyglądasz.
No super. Nie dość, że zrobiłem się pośmiewisko przy całej szkole, to jeszcze Majek wezwie moich rodziców. No, a ja jeszcze dalej nie mam dziewczyny.
Ania bardzo martwi się o Tomka i chce z nim porozmawiać. Chłopak tymczasem czeka na rozmowę z dyrektorem szkoły i nie ma pojęcia, że podoba się koleżance z klasy.
Hej.
No hej.
Trochę mi głupio. Wiem, że to wszystko przeze mnie, to ja ci nagadałam o tych fajerwerkach i w ogóle.
No, to nie twoja wina, to ja jestem do bani. Poza tym to nie były fajerwerki, tylko jakieś głupie petardy.
Ale chciałeś dobrze.
Tak, a wyszło jak zwykle.
Ale wiesz co? Jest jeden plus.
Tak, że mi rąk nie urwało.
<laughs> Nie, że dowiedziałam się, że nie chodzisz z Eweliną.
I to ma być plus, plus. Bardzo śmieszne.
No wiesz, ja akurat się cieszę, że jesteś sam.
Dlaczego?
No bo możesz teraz chodzić z kimś innym.
Ciekawe, kto by mnie teraz chciał.
No wiesz, na przykład ja.
Ty? Chciałabyś?
No tak, już wczoraj ci mówiłam, że jestem sama, a ty, że jesteś fajny.
Jezu, naprawdę super!
Tomek, pan dyrektor zaprasza cię do gabinetu.
Idź, zaczekam.
Ja bym na twoim miejscu się tak nie uśmiechał.
Niesamowite, zrobiłem się mega pośmiewisko, pan Majek wezwał rodziców do szkoły, ale mam dziewczynę i to jest naj, najlepszy dzień mojego życia.
Przemek jest pewny, że dzięki lajkom, które wymusił na kolegach, pokonał Patryka. Nie wie, że uczniowie postanowili się zemścić.
Pokonałem tego gnojka. A, mam więcej lajków. No, dzięki, dzięki. Wiem, że trochę przesadzałem, no ale wiecie, zależało mi.
Stary, trochę, tylko trochę żartujesz?
No musiałem was trochę przycisnąć, nie?
Dobra, no ale...
Spoko.
Ale jestem królem teraz, jestem najlepszy. Najwięcej lajków w szkole, co nie?
No tak, no.
Udało ci się,
Jestem mistrzem.
Ej, dobra, trzecia. Patryk czeka w szatni.
Aha, dziecko płacze w szatni, chodźcie zobaczyć wszyscy.
No dobra, idziemy, idziemy.
Zobaczyć, jak dziecko płacze. Chodźcie, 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 chodźcie.
Chodźcie, idziemy.
Ej, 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 czekajcie.
Zobaczę.
Ale ja jestem królem. Nieście mnie poddani.
No dobra, czemu nie?
W sumie należy ci się, nie?
A.
No to siadaj.
I tan, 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 tan. Jestem królem, jestem sławny. Wszyscy razem. Kto jest królem? Kto jest królem? O, jest dziecko. Całuj stopy króla.
Nie no, szacun ziom, ale stupcować ci nie będę.
No i co? Wypieprzasz z fejsa, bo przegrałeś i oddajesz telefon.
No. No tylko jest mały kłopot, bo na starym fanpage'u masz y, o wiele mniej lajków ode mnie, no ale na nowym, no to masz te trzysta trzydzieści, no to to jest rekord, racja.
Na jakim nowym? Nic nie zakładałem.
<laughs> No to ktoś ci założył fejka.
Chciałeś być popularny.
Co? Jak mogliście wrzucić tu te zdjęcia?
Jak chciałeś być popularny, no to jesteś.
Wiesz, chcieliśmy ci pomóc, sam rozumiesz, nie?
Co? Zrobiliście mi fałszywe telefon?
Myślałem, że tylko my mamy, że tylko ty masz w ogóle jakieś nasze zdjęcia, mamy twoje.
Wiecie, jak mogliście?
Nazywa się Beka Sprzeda! <laughs> Dobrze, dobrze, piąteczka.
No nie o taką popularność mi chodziło. Fuck, prawie pół szkoły wrzuciło tam moje zdjęcia, porobili memy i podpisali jakimiś głupimi tekstami. Jestem pośmiewiskiem, a nie królem. Ale siara. Oni chyba naprawdę się na mnie wkurzyli.
Tomek Szczygieł jest szczęśliwy, że ma dziewczynę. Nikt z klasy jednak jeszcze o tym nie wie. Tomek i Ania uważają, że ich związek nie jest na pokaz i nie mają zamiaru chwalić się przed kolegami.
Misiu, może jeszcze sobie batoniki odpal, co?
Tylko się nie pobróć.
Chłopaki, odejdźcie.
Odejdźmy, dobra, dobra.
Dzięki. Ale ich zatkało?
No. Bałwany jedne.
Przemek zrozumiał, że przez swoje zachowanie stracił kolegów i teraz w klasie nikt go nie lubi. Nie zrezygnował jednak ze swoich planów i postanowił uczciwie walczyć o popularność. Teraz jednak chce jak najszybciej odzyskać zaufanie Filipa i Grześka.
No, że aż żal.
Słuchaj, chciałeś mieć najwięcej lajków w całej szkole. Udało ci się, nie? O to chodziło.
No wiesz, nie do końca.
Na razie.
No dobra, Nara.
O, ej, poczekaj. Bo ja ci muszę ten telefon oddać i zniknąć z face'a, nie? To już od razu.
Nie, no co ty, już nie musisz.
Nie? No widzisz, na lajki trzeba sobie zasłużyć.
Gimnazjalista panicznie boi się dentysty, dlatego robi wszystko, żeby samodzielnie poradzić sobie z bolącym zębem. Chłopak wstydzi się przed koleżanką tego, że panikuje z powodu wizyty u dentysty. Zdesperowany prosi kolegę, żeby wybił mu chory ząb.
Wybiłeś mi zęba, debilu!
No niestety nawet mi nie wybił tego zęba, a ja wbiłem jemu.
Licealistka startuje w kulinarnym konkursie, a jej rywalka robi wszystko, żeby ją ośmieszyć. Obie są zakochane w tym samym chłopaku.
No ale o co chodzi?
O Kamila, on będzie mój, nie twój.
<laughs> Tak ci się tylko wydaje, on będzie mój.
Matylda, Matylda!
Ja zrobię tak, że to będzie najbardziej obrzydliwa potrawa.
Zazdrosna nastolatka dodaje do oliwy płynu do mycia naczyń.
To jest obleśne!